Tego pieca chleb będzie chrupiący i pachnący. We wsi na Kaszubach można przypomnieć sobie chwilę dzieciństwa. Tradycyjny wypiek w piecu chlebowym obserwowała Karolina Raszeja.
Chleba naszego powszedniego to zdanie zna przecież każde dziecko. Mama pani Gabrysi ze starej Sikorskiej Huty na Kaszubach piekła chleb zimą co dwa tygodnie, latem co tydzień. Piekła tych bochenków bardzo dużo po to, żeby rzeczywiście był on na stole codziennie. Za domem się dymi. Rodzina Chińców, czyli rodzice pani Gabrysi, którzy żyli tutaj kilkadziesiąt lat temu, mówili na ten mały budynek na podwórku piekarnia. Nic dziwnego.
Piekło się w nim chleb, piekło się w nim ciasta, baby piękne, kaszubskie, piekło się w nim indyka, gęś.
Tu rządziła mama od momentu, kiedy piec się pojawił, a zbudował go ojciec prawie siedemdziesiąt lat temu. Najlepiej mu było to zrobić tam, gdzie lubił najbardziej być, czyli w swojej kuźni, z prawdziwym miechem i kowadłem. Tu wszystko jest solidne i niemal w takim stanie jak kiedyś, a on jest w najlepszej kondycji, jak widać.
Tata palił w piecu zawsze, od samego rana to było. Napalił w piecu i wtedy moja mama przychodziła, sprawdzała ręką tak o, tak czy już jest dość ciepło. Mówi jeszcze nie, jeszcze trzeba trochę palić.
Na zakwasie, na mące pszennej pomieszanej z żytnią. Dziś rolę mamy przejmuje córka.
Świętego. Amen.
Takie piece na kaszubskich wsiach to była normalność. Kiedy mąka była swoja, drożdże robił każdy, to nie trzeba było jeździć do sklepów, czyli składów, które tutaj można było policzyć na palcach jednej ręki. Półtorej godziny od wyrośnięcia ciasta, kilka godzin od rozpalenia pieca i jest.
Mama zawsze robiła znak krzyża w podziękowanie Bogu za, za udany chlebek.
Taki znak razy kilkanaście. Tyle, ile chlebów z pieca państwa Chińców wyciągała gospodyni. Dziś łza w oku się kręci nie tylko od dymu, który z powrotem przez komin przywiewa silny wiatr, ale jeszcze od czegoś.
Za dawnych czasów chleba nie kroiło się nożem. Chleb, no. Chleb trzeba było przełamać. Tak, żeby, nie wiem, coś było związane chyba z wiarą, z złamaniem chleba.
Stara Sikorska Huta, Karolina Raszeja.
I to wszystko, co przygotowaliśmy w tym wydaniu Panoramy, ale proszę z nami zostać.